Gemma Galgani. Łaska stygmatów. Z woli Jezusa Ukrzyżowanego Gemma Galgani ósmego czerwca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku otrzymała stygmaty. Każde cierpienie przyjmowała z wdzięcznością i dziękowała za nie. Ból nogi, operacje. Trzymała wówczas w ręku krzyż. Gdy w czerwcu tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku uczestniczyła w misjach odbywających się w katedrze lukkijskiej, ukazywał się jej sługa Boży Gabriel od Matki Bożej Bolesnej. Był odziany w strój zakonny, czarny habit, skórzany pas, na którym wisiał różaniec oraz symbol pasjonistów, serce, z którego wychodzi krzyż, a w sercu napis Jesu Christi Passio, Męka Jezusa Chrystusa. Spotkanie z Jezusem i cierpienie Gemmy. Święta miała dar widzenia Jezusa Ukrzyżowanego. Mogła ujrzeć Jego oblicze pokryte krwią. Wówczas pragnęła więcej cierpieć, by zadośćuczynić męce Zbawiciela. Jezus był dla niej powiernikiem, mistrzem. Utwierdzał ją w jej postawie. Naucz się najpierw cierpieć. Cierpienie uczy kochać. Uspokajał ją. Cierpienia jej nie opuszczały. Śmierć mamy, śmierć ojca, choroby, utrata dóbr materialnych. W tysiąc dziewięćset pierwszym roku otrzymała kolejne stygmaty. Korony cierniowej i biczowania. Na jej ciele widać było pręgi identyczne jak u Jezusa. Świadkowie potwierdzali, że nie były to złudzenia. Cierpienia nasilały się w piątek. Wówczas czuła w głowie ciernie. Pisze. Ciernie wbijają się w mózg, a kropelki krwi spływają na czoło. Na każdy czwartek, gdy rozpoczynały się stygmaty męki, Gemma starannie się przygotowywała. Były to spotkania z oblubieńcem. W dzienniku liczącym sto cztery strony często pojawia się graficzny znak krzyża. Zazwyczaj na początku zapisków lub na ich końcu. Ataki szatana. Podczas modlitwy wielokrotnie nawiedzał ją nieprzyjaciel. W taki sposób określany jest diabeł. Przyjmował postaci karła, potwora, czarnego psa, a nawet anioła stróża. Święta Gemma opisuje, że zadawał jej dotkliwe ciosy w plecy i bił. Wtedy też Gemma wzywała pomocy świętego anioła stróża. Diabeł pozwalał ją na, powalał ją na ziemię. Bardzo mnie poturbował. Tak mocno wykręcił mi ramię, że runęłam na ziemię z wielkiego bólu. Wyrwał mi wtedy kości ze stawu. Ale zaraz wróciła na swoje miejsce, bo Jezus dotknął jej i wszystko naprawił. Dziennik dwudziestego drugiego sierpnia tysiąc dziewięćsetnego roku. Szatan próbował ją wpędzić w stan rozpaczy i opuszczenia przez Boga. Spotkanie, spotkania z Maryją i duszami czyśćcowymi. Soboty to był czas na spotkania z Matką Bożą Bolesną. Gemma nazyw-, nazywa ją ciepło i serdecznie mamą. Święta znosiła także cierpienia za duszę w czyśćcu. Namawiał ją do tego także jej anioł stróż. Każde, nawet najmniejsze cierpienie jest dla nich pociechą. Opisuje, że przeżywała także tak zwane mistyczne porwanie serca. Jezus je wyjmował z piersi, po czym po spowiedzi powracało na swoje miejsce. Papież Benedykt określił tę wymianę serca największą próbą miłości. I taką pełną miłości młodą kobietą była święta Gemma Galgani. Rozważając mękę Jezusa, robiła to z radością w sercu. Czułość i Boża obecność w jej życiu są namacalne. Szczególnie zaś widać to po lekturze autobiografii i dziennika.